Właśnie dotarłem do przystani, także będziemy się wyruszać w małą podróż. Muszę tylko zamknąć samochód. Gdzieś mi wcięło okulary. Dobra, lecimy na łódkę. Tak wygląda cała przystań w pełnej okazałości. Nie jest duża, ale jest bardzo przyjemna. A tym będziemy płynąć. Sąsiedzi z mariny już wypłynęli. Dzisiaj jest bardzo ciepło. Dobra, także startujemy na silnik i liny. Zaczniemy od tylnej linii. Wy tego nie będziecie widzieć, ja nie będę nosił może ze sobą telefonu. Muszę przejść naprzód. Że jesteśmy uwolnieni. Odbijacze, nie zapominajcie, trzeba je położyć na łódkę. Nie wolno z nimi pływać na zewnątrz. Nie wiem, jak u was w Polsce jest, ale tutaj na pewno można by było dostać mandat. Zresztą nie chciałbym na coś takiego napłynąć w wodzie. Można się zdziwić. Został jeszcze jeden. Jop. Uruchamiamy stery strumieniowe. Troszeczkę wieje. Także dosyć mocno nas spycha. Ale te stery strumieniowe tak naprawdę powiem wam, że załatwiłem sprawę.
No i dobra. Płyniemy z prędkością, w zasadzie wrzucony jest tylko i wyłącznie bieg. Płyniemy w tym momencie z prędkością prawie cztery węzły, trzy dziewięć. A to, co piszczy, to jest bardzo płytko. Mamy tylko jeden i osiem dziesiątych metra do dna. Także mam zapasu około stu dziesięciu centymetrów, nie więcej. No to jest około cztery i dwóch dziesiątych metra, także dosyć szybko zrobiło się głęboko. No i płyniemy tam do przesmyku, który widać między trzcinami. Mój towarzysz siedzi. Pogoda jest przepiękna. Będziemy zaraz przepływać przez dosyć wąski kanał. Myślę, że ma z dwanaście metrów szerokości, ale jest bardzo płytki. I przy okazji jest tutaj dużo wędkarzy. Bardzo dobre miejsce na łowienie ryb. Jest wypłycenie około dwóch metrów, później spada do sześciu, nawet ośmiu metrów. <laughs> Tutaj zawsze jest ryba. Zbliżamy się do tego kanału. Także od razu widać, że na samym końcu są wędkarze. Ja za sobą ciągnę naprawdę mnóstwo wody. Także oni również muszą uważać, żeby fala ich nie wywróciła z łódki. Prędkość w tej chwili na samej górze pięć i trzy dziesiąte. Głębokość w tej chwili dwa i dwa. W tym miejscu trzeba przepłynąć troszeczkę taką eską. Na mapach oczywiście nie jest to zaznaczone. A tutaj dopływamy do przystani mojego kolegi. Za chwilę wam ją pokażę. Mojego kolegi nie ma. Chociażby z tego powodu, że jego łódź jest w naprawie.
Co mu się stało? Eee, on ma łódkę z przekładnią Z, której osobiście ja bardzo nie lubię. Eee, miałem taką łódź i słyszę cały czas problemy z tymi, o problemach z tymi e, przekładniami. Także ja się bardzo szybko łodzi z przekładnią Z pozbyłem i zamiast tego kupiłem z bezpośrednim napędem. Czyli łódź ma silnik, skrzynię biegów, e, wał, śrubę, ster. To jest najprostsze praktycznie, e, najprostszy napęd, jaki istnieje na łodziach. E, oczywiście jest jeszcze silnik zaburtowy. E, z dwojga złego wolałbym duży silnik zaburtowy niż silnik wewnętrzny z przekładnią Z. E, kiedyś może nakręcę osobny odcinek, żeby wam powiedzieć, co tam się psuje. Z tego, co widziałem w Polsce, bardzo dużo ludzi kupuje stare, zdezelowane e, łódki, włącznie z tymi przekładniami, a później próbują to naprawić. Jest to cholernie kosztowne i niekończąca się opowieść. A zepsuć się może dużo, uwierzcie mi. I tak sobie spokojnie płyniemy. Ja wam pokażę troszeczkę na przyrządach. O, tu się trochę odbija, ale tu będzie lepiej widać. Ok, prędkość macie tutaj na górze, czyli to jest około sześć i pół węzła. Głębokość wody trzydzieści metrów. Temperatura wody, haha, dziesięć stopni. Niezbyt ciekawie. I pływa, płyniemy dokładnie tutaj w to miejsce. Bardzo fajna marina, bardzo popularna. U T. Tutaj troszeczkę kamyczku będziemy mieli. A jesteśmy... A, jesteśmy tutaj, także mamy kawałeczek drogi przed nami. Pływam sobie z taką prędkością, chociażby z tego powodu przepłynąłem już koło dwudziestu dystansów. Paliwo dalej stoi w miejscu.
Obroty mam na poziomie półtorej tysiąca. Najciekawsze z tego wszystkiego, że pewnie będziecie słyszeć na filmie, jak tu jest cicho i jest pełen relaks. Uwielbiam tą łódkę. Jest coś pięknego. Sezon tak naprawdę dopiero się zaczyna, także tych łódek jeszcze jest mało na wodzie. Ploter przełączyłem w downscreen e, echosonda. Dno jest całkowicie płaskie. Podejrzewam, że to jest piasek. My płyniemy w tamtą stronę. Nie wiem, czy będzie widać to. Eee, tam jest dalej taki wiatraczek i płyniemy w jego kierunku. Powiem wam kiedyś ciekawostkę. Eee, znalazłem wrak, który został zatopiony eee, i nadpłynąłem na niego i na echosondzie down, e, view, down screen, zwał jak zwał, e, ten wrak tak naprawdę było widać. Bardzo ciekawe i polecam wam coś takiego odnaleźć i sobie zobaczyć na własnej echosondzie. Polecam to. Pokażę wam troszeczkę widoczków. To, co widzicie takie jasne yy, między przy wodzie, to niestety nie jest to piasek. E, W Szwecji rzadkością jest piasek, jeżeli chodzi o Sztokholm skärgård. Także to jest wypłukana skała, która jest troszeczkę jaśniejsza. I naniesione glony, które są powyżej tego jasnego paska. Tutaj na mapie widać pełno skał i oznaczeń. Tu dobrze widać, jak musimy ominąć e, skały, ale dalej pod łodzią mamy trzydzieści metrów. Udało mi się wzrokowo namierzyć e, bojki, które wystają z znaczniki. Ten i ten. E, także w tej chwili będę musiał manewrować. Tutaj troszeczkę lepiej widać, ale się odbija światło.
A tak ogólnie światło w ogóle odbija się od wody, od lustra wody. Także jest dosyć ciężko to zauważyć. Podpłynę troszeczkę bliżej, to wam to pokażę. Trzeba bardzo uważać, żeby sobie nie uszkodzić dna łodzi. Niektóre skały wystają ponad wodę, ale większość jest pod wodą niewidoczna. No i wystaje taki pałączek. Nie wiem, czy widzicie, ale za tym jest wypłycenie. Jest dużo jaśniejsza woda. Muszę przepłynąć między tym, a tym niewidocznym, którego wy nie zobaczycie. Teraz bardzo dobrze to widać. I tak to wygląda. Moja łódka została zasłonięta przez tego kolosa. Ale wiecie co? Mamy takie słońce. Rewelacja. I o dziwo, to jest Bałtyk. Jest bardzo czysta woda. Czekamy jeszcze na dwie łódki, a później się przejdziemy tam po wyspie. Ta wyspa jest całkiem dobrze zagospodarowana. Nawet jest piekarnia. Oczywiście w zimie tutaj bardzo mało ludzi mieszka, ale na sezon letni pojawia się mnóstwo turystów. No i doczekaliśmy się. Pierwsza łódka właśnie wpływa. To nie znaczy, że jest się lepszym z dnia na dzień i z roku na rok. Tak, Lili? Chodź się przywitamy. No chodź. Mówi, że płyną następni.
Płyną. Rozmawiałem z kapitanem. Powiedziałem, żeby do wewnątrz płynęli sobie. Bo tu jest spokojnie wewnątrz.
A tu chcą.
Jest głęboko, w miarę na żaglówkę. Także zaraz będzie manewr wykonywany cumowania.
Mam nadzieję, że cię będzie słychać.
Będzie.
Się okaże.
Szwecja, to jest pięknie tutaj. Jest co zwiedzać. Archipelag Sztokholmski.
Lili. Pomost drży, a ta się boi. Tak, Lili, boisz się?
Boi się. Musi się przyzwyczaić jeszcze. Chodź.
No i wpływa następna ekipa.
Oni mają jeden czterdzieści pięć zanurzenia, a jest jeden osiem metra.
Wystarczająca.
Dawać, dawać. Nie panikować.
No, no, spokojnie, spokojnie. Nie ma prędkości. Dobra, niech tam sobie już zatrzyma to.
A, bo musimy pomóc.
O, spoko.
Jak się nazywa?
Tofik.
Fafik?
Tofik.
Fafik!
Tofik.
Nie wiem, Rafale, na co to jest, ale widoczki są przepiękne. No, zmierzamy na zachód słońca. Za parę minut słońce zajdzie. Jak tu jest pięknie. Tam dosyć dobrze widać, dokąd była wcześniej woda. A, ślicznie, dobry pies.
Na kundel, na szy, albo Szyman.
Albo Szymendą. Drugi można Szymendo.
No.
No, tam też zachody słońca są chyba. Ale ładnie.
Są, bo
No i tak to wygląda szwedzka wioska.
Bo ten... No, no. Bo ten selfie stick... Bo z tymi gadżetami to by wyszło ileś tam, nie?
A szkoda psuć moim głosem tą ciszę, która tutaj jest w tym lesie. Jest przepięknie. Idziemy na skałki zobaczyć, jak pływają łódki. Mam nadzieję, że mocno się opalę dzisiaj, żeby zlikwidować tą zimową białą skórę. Tam stoją nasze łódeczki, a nie, sorry, tutaj. A my idziemy na skały. Dla tych, co oglądali e, filmik uważnie, w tym miejscu byliśmy wczoraj na zachodzie słońca. I tak to wygląda szwedzkie wybrzeże. Coś pięknego. Same skały. Piachu tutaj nie ma. Piękna łódź. Najciekawsze, że facet miał joystick. Stał sobie na platformie kąpielowej i stamtąd steruje tym kolosem. Rewelacja. No tutaj już dobrze tak nie ma, ale ster strumieniowy robi robotę. Też piękna łódź. Hej do! No i płyniemy z powrotem do domu. Muszę zabrać fendry.
To jest ciekawe, że łódka ma autopilota, także mogę ustawić kurs i sama sobie płynie. W wielu przypadkach to naprawdę mocno pomaga. A tam za mną płynie kolega, ale widzę, chyba inną drogę wybierze. Także my z Lili płyniemy do domu. Pogoda dalej nas rozpieszcza, jest, jest bardzo ciepło. Ale jutro trzeba iść do pracy. Tu jest autopilocik. Płyniemy w tej chwili dwanaście kilometrów na godzinę, czyli to jest około sześć i sześć dziesiątych węzła. Ale woda jeden stopień do góry podskoczyła od wczoraj. Zobaczymy, ile osiągnie w tym roku. Całkiem ciekawa łódka. Próbowałem coś nagrywać, ale niestety rozładował mi się mikrofon, nawet nie zauważyłem. Przepływamy kanałem. E, chciałem wam pokazać domki letniskowe. Coś pięknego. Tych domków jest mnóstwo w całej Szwecji. E, te, które są tutaj najbliżej wody, w zasadzie są najdroższe, ale jest bardzo dużo domków w lesie, których tak naprawdę nie widać. Ha, ja myślę, że to jest marzenie każdego Szweda. Jak widać na mojej twarzy, troszeczkę słońce mnie przycie-, y, przypiekło. E, a my się pomalutku zbliżamy do domu. Także będę się z wami żegnał. Zapraszam na następny film, następny wypad już w czwartek. Płynę na bardzo fajną wyspę z kolegami. E, dziękuję pięknie za subskrypcję, za lajkowanie. Także żegnam Was ciepło. Ja, moja łódeczka i tutaj piesek śpi i odpoczywa. Do zobaczenia na następnym filmie.